Hej, Rachel.
Dzień dobry.
Kojarzę tę dziurę, te zapachy. Ale skąd?
A miało być spokojnie.
Ja pierdolę, co za ludzie.
Na żarcie praktycznie nie starczało, ale codziennie szliśmy na drugą stronę ulicy właśnie do Caliente. Wpierdalaliśmy ich żarcie i piliśmy hektolitry kawy. Żony mówił, że na takim głodzie i na takim haju smakowałyby nam tektury, pod którymi spali tam bezdomni. Ale nie miał racji.
Panie Eurodyne, to co zwykle?
Mhm. Podwójne espresso, jamajskie, bez żadnych dodatków, bez cukru.
Jasne. A dla ciebie?
Dla mnie zwykłą czarną.
Super. Zaraz wracam.
Cholera, dopiero teraz schodzi mi adrenalina. <laughs> Zajebiście było. <laughs> Ostatni raz coś takiego czułem w Memphis. Fale energii od tłumu, ja na scenie. No wiesz. Kurwa, znowu pomyślałem o tych szmatach z Askrax. Myślisz, że daliśmy im popalić?
Serio, aż tak zaszły ci za skórę?
Patrz, przecież tego się kurwa nie da słuchać. To ich największy hit. Kurwa, takie przeboje wysra każdy, ty też byś dała radę.
Nie wierzę, że spaliłeś im ciężarówkę w ramach jakiegoś artystycznego protestu. Tu chodzi o kasę, co? Wydymali cię na honorariach?
Niczego nie rozumiesz. Nie zależy mi na ich kasie. Po prostu... Po prostu wkurwia mnie, że Johnny mógł mieć rację.
Johnny nie żyje.
Podobno.
Ty żyjesz. Zastanów się, czyja prawda jest dla ciebie najważniejsza. Twoja czy kogokolwiek innego.
Czy to podchwytliwe pytanie?
Tylko jeśli nie masz jaj, by szczerze odpowiedzieć.
Muszę się zbierać. Dzięki za... No wiesz.
Nie ma za co.